Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Słuchajcie, zima chce pokazać swoje prawdziwe oblicze. Jeszcze może nie na takie, że tygrysy będą biegać tutaj, jak w Rosji, ale u mnie pokazuje minus 11 stopni, dawno czegoś takiego nie widziałem. No dobra, to trzeba się wziąć do roboty. Dzisiaj wiążę na razie te wszystkie liście. Miałem dzisiaj tak dużo wysyłek. Sorry, ale teraz wam się przypomniało, że jest zima, hello! <laughs> I chcecie kable, termostaty, kuźwa, co tylko, nie? No niestety, teraz już tak szybko się nie da. Czasem coś próbuję zakombinować i rzeczywiście coś wydębię, nawet osobiście gdzieś do kogoś podjadę, żeby ktoś mi coś dał. Dużo się dzieje, muszę wam powiedzieć szczerze. Dlatego nie mam czasu swoich palm załatwić. Słuchajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał, a jeżeli wam się podoba treść, która tutaj jest przekazywana, to oczywiście łapa w dół. Jak wam się nie podoba, to łapa w dół, w górę, a tamta w dół. I tak tego nie widzę, łapy w dół, bo teraz YouTube zrobił tak, żeby było fajniusio, będziemy się klepać po pleckach, wszystkim się wszystko podoba. No taki świat jest teraz, że wszystkim się wszystko musi podobać. Także jak dajecie łapę w górę, to widzę, jak w dół, <laughs> to nie widzę. I się wtedy nie denerwuję, tak? A jak się podoba, to jak mówię, zasubskrybujcie, będziecie wiedzieć, co się dzieje na bieżąco. Ile stopni. Dobra, słuchajcie, tak jak mówiłem, u mnie ma być minus 12. Wiążę palmy z jukami, nic nie robię. I będę je zakrywał. Do najwyższych palm przyjdzie jutro Gonzo, mój kolega, którego znacie. I będziemy zasuwać też z dużymi. Rezygnuję z węży świetlnych, będę dawał kable smart i będę je dawał, to pierwszy raz coś takiego będę robił, tylko będę dawał zwitek do góry. Już nie będę owijał całych liści dookoła, bo to mi się wszystko suwa, bo to mi zjeżdża. A jak dam zwitek, będzie gitara. Owszem, czasem może być gdzieś jakiś liść, łodyga nadpalona, bo tam się zrobi może trochę wyższa temperatura. Ciepło idzie do góry, zatrzyma się na kapturach, na wielkim worze i mam nadzieję, że, jak to mówią, będzie pan zadowolony. Mój kolega Marcin, to nie jest mój pomysł, on tak robił z Drawska Pomorskiego już kupę lat temu, jak tylko zaczynaliśmy, tylko że on tam używał węża świetlnego, dawał go nie bardzo dużo, żeby on się tam gdzieś nie przytopił i tak samo robił <laughs> i nigdy mu się nic nie stało, a temperatury miał naprawdę poniżej minus 20 stopni i było wszystko fajnie. Także dobra, słuchajcie, ja się biorę za wiązanie, trochę mi to czasu na pewno zajmie, cykasowi liście zetnie, wtedy obcinamy, zobaczymy co z nim i będzie miał budkę. Ale będzie się działo, podobno jeszcze mają być burze śnieżne, matko jedyna. 3 metry śniegu ma spaść, ja nie wiem, czy mi całego domu nie zasypie, najwyżej tym oknem wyjdę takim dachowym I kicnę tutaj do Was. Dobra, bo już zaczynam głupoty gadać. Biorę się za robotę, pokażę Wam, jak będą związane te liście. Nie wiem, czy z tymi dużymi w ogóle jeszcze dam sobie, dużymi, tymi Nainitalem i Wagnerianusem. One zawsze były takie malutkie i tak fajnie się je zawijało. Mówiło się, o, z tymi tu nie ma problemu, bo one są nieduże. <laughs> Ale Nainital ma chyba już 3 metry, więc on już chyba nie jest taki malutki. Zaraz zobaczymy. Uwaga, idę działać. Pierwsza roślina związana. Często pytacie, czym ja to wiążę, czy sznurkiem, czy kablem, czy... Ja po prostu wiążę sobie to taśmą klejącą i wtedy jest super. Tutaj liście oczywiście też można w taki sam sposób zrobić. Słuchajcie, przypomniało mi się jeszcze coś, taka cenna uwaga moim zdaniem. Jeżeli macie w stacji Meteo baterie i one jeszcze działają, jesteście zadowoleni, patrzycie, cały czas wszystko działa, jest gitarka, nie? Koniecznie je wyjmijcie, wyrzućcie do elektrośmieci, żeby nie zanieczyszczać planety. Tak mówi zawsze moja żona. I wstawcie nowe baterie. Dlatego, że jak one teraz już tyle czasu działają, to jak wsadzisz do rośliny, minie 2 tygodnie i one padną w środku i nie będzie jak wyjąć, bo wszystko będzie po prostu w środku i trzeba by to wszystko odkopać. Nie rób tego, palmiarzu. Wymień baterię. Jestem z wami z powrotem. Opędzlowałem te rośliny. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Zajęło mi to, nie wiem, 15 minut. Wprawna ręka to dobrze idzie, co? <laughs> Oczywiście żartuję, ale fakt, robię to już tyle czasu. Pokażę wam, jak zawinąłem, żebyście wiedzieli, czy nie za ciasno zawijam, czy nie za słabo. Mówię o sobie, czyli o tobie, który oglądasz. Proszę, to jest karłatka. Tak jest ściśnięta. Tak, żeby tylko liście nie popuszczały. Ona już miała minus 8 stopni w tym roku. I jak widzicie, ma się znakomicie. Tutaj pień przywiązałem jeden do drugiego. Trzeba bardzo, bardzo uważać, żeby to dobrze zabezpieczyć, bo jak pień odstaje i jedzie się tam dookoła kablem, to może niestety być za zimno w środku. Pamięta, patrzcie. Trachykarpusowisko. Trachykarpusowisko. I ono oczywiście tak zostaje. Co będzie, to będzie. Zginą, to zginą. Przeżyją, to przeżyją. <laughs> Tych roślin tutaj jest już naprawdę dużo. Liście mają podzielone. Niedługo będą wyższe niż te palmy. Trzeba będzie je wykopać. Teraz to już chyba będzie nawet ciężko rozdzielić korzenie, jak tak blisko siebie rosną. Dobra. Wagnerianus. Patrzcie, jaki słup zrobiłem z Wagnerianusa. Ale jestem mistrz, co? No niech mnie ktoś pochwali. Żona mnie w domu nie chwali, no. <laughs> Tak, taki zrobiłem kokon. W środku czujnik od stacji, termostat i jedziemy. A to jest Nainital. Jego ciężko związać, gdyż ma bardzo duże liście i jest mega wygięty. Tak jak widzicie, uwaga. Jedziemy kamerą i on się odchyla do Do światła się odchyla? Pewnie tak, nie wiem. Zobaczcie, tak pięknie się odchyla. Odchyły ma. Słuchajcie, mam do was jedną sprawę. Powiedzcie mi, co mi tu wyrasta? To wygląda jak bambus, bo to jest bambus. Tylko nie mówcie tego mojej żonie, dobrze, że ona filmów nie ogląda, ale to nie jest ten bambus. Na 100% to nie jest ten bambus. Skąd on się tu wziął? Ten konkretny bambus. Ja nigdy w życiu nie miałem innego bambusa. Pokażę, co jest coś takiego. Co to jest? Skąd to jest? Skąd się to tu bierze? To mi po całym ogródku się rozrasta na wiosnę. Ale to na 100% nie jest ten bambus. Więc skąd się wzięło to? No przecież samo z siebie nie przyszło sobie z Chin. Dobra, tu jeszcze założę budę na Waszyngtonie. Na tego gościa to, bo czekam na te minus 10 stopni. Liście mu scharaczę, bo teraz to mi żal jeszcze wycinać, jeszcze nie są do końca zmasakrowane. A tak jak mróz zmasakruje, to wycinam i stawiam budkę, żeby nie padało. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chciałem dzisiaj już poubierać niektóre, bo mówię, no jutro jak przyjdzie kolega Wojciech, to będziemy robić te duże, więc czy na małe starczy czasu, nie wiem, ale może chociaż termostatą, nie termostaty, tylko baterię zmienię w, jak to się nazywa, w stacji meteo, żeby już było pewne, że jest dobrze i mogę już przecież do roślin powsadzać tych tutaj. Oto! Tak też chyba uczynię. Na dziś robota skończona, czyli to związywanie, baterie wymienione. I teraz powiedzcie, napiszcie w komentarzu, napisz w komentarzu, jak możesz, jaka u Ciebie szykuje się mroźność w środę, czwartek czy tam piątek, z jakiej jesteś miejscowości i gdzie ta miejscowość jest, bo czasem jak ktoś walnie miejscowość, ja ostatnio tak z Kielc jechałem do Rzeszowa, mijałem, nie wiem, 400 miejscowości, o żadnej nie słyszałem, że jest w Polsce. W ogóle nazwy były takie, nie znam. Także zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś chce skomentować, niech komentuje, jaka temperatura będzie u Ciebie, na co stawiasz, czy zabezpieczasz już rośliny. A ja jutro też pokażę film, co się u mnie będzie działo. Trzymajcie się, wspaniałego dnia, dużo śniegu, mroźnej zimy i oby prądu nie wyłączyli. Cześć!